Witam Was w kolejnym dniu, drugim dniu remontu w Szczecinie. Mamy dwudziestą czterdzieści siedem i prace prezentują się następująco. Co jest zrobione? Zlikwidowany prąd, zalane miejsca po ściankach, telewizyjny kąt jest już przygotowany, dwa gniazdka antenowe, dwa internetowe i dwa prądowe. Także przewody ciągnąłem stąd, bo w tym miejscu właśnie wychodziły te wszystkie media. Przerobiona kanalizacja zlewu, poprzerabiane wszystkie gniazdka i włączniki, poklejone, ścianka wtopiona taśma. Tutaj taka ścianka jeszcze powstała do, do tego komandora, który będzie w tym miejscu, także też mam narożniki poobsadzane, poklejone, czeka na gładź. No i co? Tu w sypialni też już ściana naraz taśma wklejona i fizelina. Porządek z przewodami na sufitach porobiony. Też wszystko poklejone, poprzenoszone, bo te wyłączniki, które wisiały tutaj, tu jeden i tu drugi, no to jest przeniesiony tutaj, żeby zapalało się to światło i to, nie, przepraszam, to, a tutaj jest zrobiony wyłącznik do, do sypialni. Te dwa światła są zapalane tutaj z tych wyłączników. No trochę kombinacji było, no ale się udało. Wszystko jest tak jak, tak jak inwestor chciał.
Także łazienka. E, pochowane rury do umywalki. Przygotowane wszystko pod deszczownię i prysznic. Jutro czeka mnie montaż stelaża, kibelka. Ściany są zagruntowane takim, takim gruntem szczepnym. Zaraz wam pokażę, bo tutaj wiaderko mi zostało. Betokontakt. I to jest specjalny podkład właśnie na e, śliskie powierzchnie. E, to Promonto jest po prostu tak, tak gładkie, że, e, że bałem się po prostu, że klej może do tego, do płytek nie przytrzymać i, i dlatego jest wszystko zagruntowane do wysokości, e, dokąd mają być płytki, i wyschnie, będzie wszystko zaciągnięte klejem, zagruntowane i dopiero wtedy pójdzie folia w płynie. Jutro tak, montaż stelaża, montaż kibelka, wszystko podłączyć, zabudować go płytami regipsowymi. No i wskakuję tutaj na, na sufit i to miejsce, gdzie, gdzie będzie widoczna gładź, musi być jutro wyszpachlowane na dwa razy. Także będzie sobie schło. Robię ten kibelek, zamontuję ten kibelek i, yy, i będę ściągał ten grzejnik. Wyłączę centralne z uwagi na to, że ten grzejnik będzie zmieniany. Przyjdzie metr siedemdziesiąt grzejnik, czterdzieści centymetrów szeroki. Wiecie, taki ozdobny, grafitowy. No i niestety trzeba będzie zrobić rozpierduchę z podejściami, bo podejścia w tamtym grzejniku wyjdą, są centralnie. <clears throat> No i przy tym podejściu w nowym grzejniku to są zawory zasilenia i powrotu razem z termostatem, także, także trzeba będzie to znowu rozkuć, ściągnąć grzejnik, wyłączyć centralne, przerobić to wszystko tak, żeby, żeby wszedł tutaj grzejnik czterdzieści na sto siedemdziesiąt, także taki jest plan. Z doskoku mówię, coś będzie schło, to będę wskakiwał tutaj na, do sypialni. Ściany można już, już gładzią jechać tą z regipsu, poszpachlować na raz te miejsca po tych przewodach, po tych ściankach i, i robota, robota idzie. Także, także w zasadzie od jutrzejszego dnia zaczyna się, zaczynają się prace wykończeniowe. No, przez te dwa dni to było po prostu kucie, przerabianie, przenoszenie i, i przeróbki. Także, także w zasadzie od jutra, od jutra zacznie się wykończenie tego, tego mieszkania.
Także tak to, tak to wygląda. Wyschnie grunt, będę zabierał się za, za podłogę tutaj, bo najpierw chciałem, chcę podło- położyć podłogę, a dopiero wtedy ściany. Także, także tak to, tak to wygląda. Tak to wygląda na chwilę obecną. Mówię, te gniazdka, które miały być zlikwidowane, to są zlikwidowane. Te, które miały być do bla-, nablatowych y, gniazdek, to jest, są wyprowadzone. Tu jest gniazdko do płyty. Kanalizacja, mówię, przeniesiona z prądami, spokój. Także w zasadzie jedyne kucie jeszcze jakie jutro będzie, no to do prysznica. Jest już kupiony syfon. Jutro przymiarka do podłączenia tego, tego syfonu. Brodzik dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt, także, także tutaj jeszcze czeka mnie kucie i no i kucie tam do, do tego grzejnika. I będzie, i będzie finito. Także tak się prezentuje na chwilę obecną etap. Mówię, jest dziewiąta wieczorem, także spadam na miejsce noclegu <laughs> i jutro dzień świstaka od nowa. Także dzięki Wam za oglądanie. Trzymajcie się i do jutra. W sensie do jutra. No nie, nie, nie mam siły wieczorem po prostu usiąść jeszcze do komputera i zmontować film, żeby, żeby on poszedł. Także, także wybaczcie mi, że, że filmy są po prostu nie są wstawiane codziennie. Z internetem troszkę jest problem i no i po prostu wieczorami nie mam, nie mam siły, żeby, żeby zmontować jakiś materiał i, i wrzucić. Także, także wybaczcie, że filmy nie pojawiają się codziennie, tak jak planowałem, ale no, no tak to jest. Dobra, jeszcze raz dzięki Wam za oglądanie. Trzymajcie się do nie wiem kiedy, a ja do jutra. Nara.